Mówi się, że jelita to jest taki drugi mózg.
Tak, bo tam jest 500 milionów neuronów, więcej niż w rdzeniu kręgowym. Nerw błędny widzi, w 90% idzie informacja z jelit, co myśmy tam zjedli, jaki jest poziom glukozy, insuliny, czy tam jest stan zapalny. Jeśli ta informacja pójdzie, bo jemy żywność wysoko przetworzoną, pijemy alkohol, jemy słodycze, no to mózg widzi, ojej, zapalenie, nie będziemy normalnie funkcjonować.
Czy my się czujemy, jesteśmy w jakimś sensie uzależnieni od tego, co jemy?
Dokładnie, w 50-60%. Bo to nas buduje. I definicja żywności to jest coś, co mi da energię i zbuduje tkankę, białko, tłuszczyk. Natomiast jeśli ja jem wysoko przetworzone jakieś produkty, chipsy, czy te napoje takie zero, nie? No to to nie jest żywność. To mi robi stany zapalne. Producenci się cieszą, a ja myślę, że jem zero kalorii, to jest zdrowe. No nie, no, bo potem i tak przytyję po pół roku. Czyli żywność, stres, doktor Tadeusz, witajcie kochani, żywność, stres i warunki środowiskowe, to jakość snu, relacja, aktywność fizyczna. Żywność, stres, ten przewlekły kortyzol, bo mi robi stan zapalny też, i warunki środowiskowe, aktywność fizyczna, przytulanie się, sen i te rzeczy. To jest